Hej wam wszystkim serdecznie, z tej strony oczywiście Bajtek oraz wasz ulubiony ekspert od broni pancernej Tomasz Radioactive Tomaszewski.
Da.
Da, przed wami Jak Panter, czyli niszczyciel czołgów, czy może coś innego, Tomku? Powiedz nam coś o tym skośnie wyglądającym japońskim, <laughs> niemieckim niszczycielu, japońskim, bo skośny, nie?
Nie, to akurat był już niszczyciel czołgu. Japońskim, tak!
Od razu już tutaj takie rasistowskie poglądy.
Skośnie japońskim. No.
Dobra, jedziemy, Tomaszu. Jak Panter?
Jak Panter. Jak Pantera.
Skąd, jak, dlaczego, gdzie walczył, co zrobił, czy zrobił komuś kuku i tak dalej, i tak dalej.
Robił kuku zazwyczaj wszystkiemu.
Jest.
Tyle powiem. Jeden z najbardziej lubionych pojazdów żołnierzy niemieckich. Mimo że często dostawał i padał od ostrzału jakiegokolwiek. Oczywiście nie od frontu, bo od frontu pancerz był trochę lepszy niż Pantera.
Mhm.
Aczkolwiek 8-8 robiła takie same kuku jak zwykły Tygrys, a cała konstrukcja została <clears throat> oparta na podwoziu Pantery G, w wersji G.
No właśnie widzimy to.
Ciekawa rzecz, że ogólnie Krupp w 1944-1945 roku planował przebudować nieco właśnie podwozie Pantery, by zamontować działo 128 mm, znane też z Ferdynanda, by stworzyć jak Panterę 2.
<laughs>
To jest jedna rzecz.
Słuchaj, w ogóle, on jest bardzo taki, powiedzmy, ma takie fajne kąty. Jakby stworzone do odbijania pocisków i rykoszetów.
Mhm. Tak.
Powiedz też, twoim zdaniem, kto go w ogóle zaprojektował, przede wszystkim? Skąd taki pomysł w niemieckiej technice, która, no, jak wiemy, opierała się do 43-44 roku na nieco bardziej <laughs> prostokątnych kształtach, aniżeli tak, powiem, wymyślnych, skośnych płytach. Czy to w ogóle był jakiś odlewany pancerz, czy to był pancerz warstwowy, jeżeli chodzi właśnie o tę przednią płytę taką skośną?
To był pancerz walcowany i to był po prostu zwykły pancerz, niemalże taki jak na Panterze, tylko że odrobinę chyba powiększony tam do 80 mm, jeśli dobrze pamiętam, albo 90.
Mhm.
Znaczy ogólnie był produkowany w Miagu, czyli Bullenbau Industrie AG w Braunschweigu. W Brunszwiku. Potem jeszcze w MNH był produkowany w Hanowerze.
O proszę.
No i co tam jeszcze? Na początku w 45 72 sztuki zostały produkowane.
Co się ostatecznie skończyło pod koniec wojny, gdy już zostało wyprodukowane ogółem około 425 sztuk.
O proszę, w ogóle od którego rusza produkcja, jak Pantery?
Od 40, znaczy ogólnie same prototypy to były tam 44 rok, a ogólnie cała produkcja ruszyła taka większa właśnie jakoś mniej więcej pod koniec 44.
Mhm. Oj, to późno, powiem szczerze.
No, późno, późno. Bo Niemcy tak zazwyczaj korzystali ze swojego Hetzera albo Sztugów. Więc im tak zbytnio nie było potrzebne, póki dopiero nam Sowieci wypuścili Isy drugie i tym podobne im. Albo
No ale jednak jest to chyba zdecydowanie większa konstrukcja od wcześniej znanych.
no czy większa, to nie jestem w stanie ci powiedzieć. <laughs> Bardziej jest trochę niższa wersja Pantery z mocniejszym działem bez wieży.
Znaczy wiesz co, porównując do sztugów i hecerów, które były, że tak powiem, no, w końcu niszczycielami czołgów, tak?
A to tak. No, ale można porównać Panterę do takiego gigantycznego Hetzera.
No właśnie. Ukryłem się w lesie, spróbuję coś tu ustrzelić. Założyłem kamuflaż, może mnie nie zauważą. <laughs> Mam taką chorą, głupią nadzieję. Zobaczymy, czy nam się uda. O, coś tam się wychyliło.
Więc swoją drogą też jak Panterka była dość szybka z racji, że ona tam do 46 na godzinę, tak, do 46 na godzinę potrafiła śmigać, czyli niemalże tyle samo co zwykła.
I mobilna przede wszystkim, mobilna.
I co ciekawe, jak Pantera, jako jedna z nielicznych niszczycieli czołgów niemieckich, była w stanie zniszczyć wrogie czołgi z odległości około 3 km.
No właśnie mi się udało odległości kilometra. Naprawdę bardzo przyjemnie.
Mm.
Tutaj wyszukuję, o, coś widziałem, jakiegoś wroga tam gdzieś mignął. Wiesz co, spora też ma, powiem szczerze, na Kubaniu jest jedna z fajniejszych map, moim zdaniem, do walki czołgowej.
Mhm.
Względu, że jest bardzo dużo roślinności przede wszystkim, ona powoduje, że te czołgi mogą się ukryć.
Mhm.
W ogóle jeśli mówimy już o mapach, co sądzisz o większych mapach? To jest mus czy nie mus? Jak twoim zdaniem powinny wyglądać mapy w Ground Forces?
Znaczy, wiesz co, powiem ci, że powiedzmy na historycznych czy realistycznych te mapy powinny być w realnej skali. Mianowicie, nie wiem, tam 10 na 10 powiedzmy kilometrów byłoby fajnie. Mogliby zrezygnować tam z olbrzymiej liczby roślinności.
Mhm.
Jakoś bym się specjalnie nie gniewał. Aczkolwiek, jeśli robią tak, jak robią, to chyba wiedzą, co robią, nie?
No wiesz, no jakby patrzeć, są też pionierami w tej dziedzinie, tak? I głównym atutem była gra o szturmowych, z której zresztą sporo zaimplementowali do samego War Thundera.
Mhm.
No nie no, i drugi wycelował, znalazł mnie z takiej odległości, z kilometra mnie wypatrzył. Jednym strzałem mnie załatwił. Czyż to nie jest dziwne?
No raczej nie. <laughs>
Jest dziwne.
No.
Gdzie ten pancerz kątowy przedni?
To 80 mm pod kątem dużym.
Powiedz mi szczerze.
Wybacz, ale jeśli masz około 170, 160 penetracji w dziale na 1000 metrów, no to jednak to już jest trochę, wiesz, ciężko.
Noż kurde, no dobra, nie, że mi zabrali asystę jednego. Powiem szczerze, że dziwną przeszkodą jest to, że zawsze podczas nagrywania dziwnym trafem, dziwnym cudem idzie mi źle. A jak skończę nagrywanie, to musi mi pójść fajnie, nie? <laughs> Jakaś bitwa.
Jasne, ci wychodzi fajnie. <laughs>
No tak. Chciałbyś mieć, nie? Dostęp do jednostek.
No. <laughs> Teraz już pewnie nie będę miał.
<laughs> Zobaczymy, co się załatwi. Dobra, wziąłem sobie Ferdka. Ferdek wielka bestia. Pomalowałem się na biało.
Tak.
Bo jest na pewno niewidoczny z tej odległości.
Znowu Ferdka? No.
No tak, no wziąłem tego Ferdka, zobaczymy, czy nam się coś ustrzelić. Generalnie powiem szczerze, że zaczynając od tej drugiej strony na Kubaniu, owszem. Znam kilka fajnych miejscówek. Od drugiej strony już niekoniecznie te miejscówki znam. No dobra.
Wystarczy pojeździć sobie. I są już jakieś bitwy niestandardowe opcja tworzenia.
Jasne, że są.
No to co za problem pojeździć, pozwiedzać mapę, zobaczyć co, gdzie, jak można.
No nie ma, tylko wiesz, tak samemu to nudno jeździć.
Nie, jakoś trzeba się nauczyć, gdzie się kitrać, gdzie atakować.
No to wiadomo, dobra, jest ten Is, jest ten papik.
Bym się uśmiał, jakby cię ubił.
Trafiłem go.
Co i kaput?
Nie? Po prostu go trafiłem.
O.
Ale nic mu nie zrobiłem.
Próbuj. 8 ósemka zobowiązuje.
Dobra, Pantereja. Mam nadzieję, że mnie nie widzi. Przeładowanie. I znowu strzał. Dostawa do niczego. Asysta. No czemu asysta? No weźcie.
<laughs>
Ja mam drugą asystę podczas tego meczu. Dziękuję. Jak są wszyscy chętni, że mi pomagać, aż nie wierzę w to, wiesz?
Wątpię w to.
Normalnie, wiesz, oni kipią. <laughs>
No pewnie.
Kipią chęcią pomocy.
Biegną z wiadrami pomocy w twoją stronę.
Ależ on się obraca. O Jezusku.
No tu się nie chcę wychylać, nic nie widzę ciekawego. O, coś tam chyba stoi. Nie mam pojęcia, do czego strzelił jak Panter.
Też nie mam pojęcia.
Chciałbym coś. Dobra. Tomaszu, popkuję to jeszcze sobie gramy, gramy, gramy. O samym Ferdku nam opowiedz.
Sam Ferdku.
Jest na podwoziu Porsche, tak?
Tak.
Tygrysa Porsche.
Aj, owszem. Oprócz tego, że niektóre tygrysy nie zostały przerobione, tylko puszczone na front, tygrysy Porsche, to oprócz tego zostały właśnie przerobione na Ferdka, a inne jeszcze zostały przerobione na wozy pomocy technicznej.
O. Mhm.
Co do samego Ferdka, zazwyczaj nie ma jakichś ciekawych anegdot na temat jego. Pewnym minusem, który może mógł być dla załogi, to to, że kierowca w Ferdynandzie, a później jeszcze w Elefancie dodatkowo jeszcze strzelec.
Jasne. Elefant rozumiem, że to jest następca Ferdynanda. Znaczy ulepszona wersja.
Nie, to jest po prostu ulepszona, nieco zmieniona, co dodali mu CKM z przodu.
I to wszystko.
Tak, no to kierowca zazwyczaj nie był zbyt szczęśliwy, siedząc między grubą na blisko 20 cm blachą, a mając zaraz za sobą silniki.
O, chyba coś buczą.
Oho. Sąsiad lubi sobie poborować.
Sąsiad lubi, lubi, lubi. Dobra, postaram się to jakoś uderzyć. Tą panterę tam była ukryta za ścianą. O, jakaś niewidzialna ściana mnie tu zatrzymała. O, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tomek, zawrotna prędkość 11 km na godzinę.
Ile?
11.
No to gratuluję. To co, to pod górkę podjeżdżasz? Czy silnika nie masz?
Jak pantera w ruchu. No jadę normalnie.
Aha. Dziwne. No i pewnym plusikiem właśnie Ferdka i Pantery.
ISO 22.
Jak Pantery?
Aha.
Ale ktoś cię nie lubi.
No niestety. Yeah! Zdjąłem na strzała!
A
Zdjąłem na strzała panterę. Czy to czujesz?
z jakiego dystansu?
A z 700 metrów.
To jest pi razy oko prawie 200 mm penetracji.
Oj, owszem.
I teraz jeszcze zdjąłem ISU. 122 na strzała. Aż ten refleks z WOTA mam taki, robiłem sobie przy strzałach. Jak strzelałem z obiekta, to strzelałem tak szybko, żeby tylko przeżyć.
Tak.
Okej, bo na razie mi dobrze idzie, aż się normalnie. To nie będzie mądre tak teraz tutaj. Dobra. O, widzę tygrysa. Asysta. Ale jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Pchniemy cały czas do przodu. Tomaszu, jedziemy z opowieściami dalej. Opowieści prosto z Tomka od hangaru. Tomek, pancerniak.
What?
Ferdek, Ferdek. Mów, mów, no.
Ale
Użycie bojowe, kogo napierdzielał, gdzie, jak, kiedy.
wszystko, wszystkich.
Wszystko wszystkich, to za mało, nasi tutaj chcą wiedzieć wszystko.
Tak.
Od każdej podszewki musisz powiedzieć, jak ubił Ruska, z której strony, ile penetracji, czy to jest legendą, że był szybki, bo nie był szybki, czy nacierał razem z innymi czołgami, czy nie nacierał razem z innymi czołgami.
Nacierał.
Nacierał, a dlaczego nacierał?
Nacierał klatę. <laughs>
Nacierał klatę, ja nie wiem, czym nacierał klatę. Musisz wszystko o wszystkim mówić.
Z Meritem. <laughs> Mówię, że Ferdynandy były, tak powiem, krokiem w stronę jak Tigera. Jak Tigera.
Wiem, że masz taki fajny głos, taki modulujesz taki, wiesz, taki. Jak ostatnio, pamiętasz?
Tak.
To, o właśnie, <laughs> dawaj, jak się jeździ ruskimi czołgami?
Super.
Na hurra!
Hurra.
Hurra! Ale nie, ty mówisz jak taki zgrzędliwy SS-man, a nie fajny Niemiec.
<laughs> Tak.
Takim zastraszającym jeszcze głosem.
Zędliwe gestapo.
Zrzędliwy gestapo. Ty, ale jadę w stronę ich kapa, to nie jest dobre wyjście. No dobra, tu zostaniemy.
Tak cię zajadą w końcu i ci przebiły od boku, co za problem.
No.
Od boku ten jest jak tygrys. Około 80 mm pancerza.
Czekaj. Ja tu sobie postoję.
Sobie postój sobie.
Ja tu poczekam na inny.
Nie wiem, czy zdążymy tam nagrać jeszcze ruskie.
Zdążymy, ty żeśmy prawie wygrali. Właśnie, jest, wygraliśmy. Hip hip, hurra.
Przegrać nie mogliśmy. Hyp, hyp.
A my, kochani, oczywiście po tym emocjonującym końcowo wyniku, po tej końcówce pełnej wręcz emocji, widzimy się z Tomaszem oraz tym razem Tygrysem, królewskim Tygrysem bengalskim, oto tym przepięknym młodzieńcem, który powstał pod koniec 44, przepraszam, w 44, 43, a był wypuszczony do wojny w Ardenach, tak, tak. Widzimy się w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku, następny wręcz z nowych niemieckich maszyn, czyli zabawek.
Krzycz tygrys.
Krzycz tygrys, krzycz tygrys!
<laughs>